Witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Zniwek i dzisiaj ze mną Patryk.
Cześć.
I dzisiaj mamy dla was e, krótką prośbę. E, mianowicie widzicie tutaj serwer, właśnie mamy, będzie serwer R P G, e, czyli wiecie, różne misje, questy i te sprawy właśnie typowo tak jak w grach, w grach R P G oczywiście. E, I potrzeb-, tak jest, i potrzebujemy właśnie budowniczych, e, żeby właśnie nam tutaj troszkę pomóc z tą mapą, bo troszkę tego jest i niestety nie jesteśmy w stanie sami tego ogarnąć.
Mety inne Guild Warsy.
No i potrzebujemy też, e, kilku osób, które znają się na pluginach i ogarniają ogólnie pluginy, żeby właśnie pomóc w questach i, i takich tam sprawach, e, właśnie technicznych. Także jeżeli ktoś, e, ktoś taki jest tutaj z naszych, z naszych widzów, to prosimy, żeby się do-, zgłosił albo jeszcze musi pokazać, tak, jakiś filmik, żeby... Powiedz jak to.
No, musi to jakoś udowodnić, że potrafi.
Tak, tak, jakiś filmik, w którym pokaże, jak buduje, albo na przykład... Yy, tak, albo na przykład, że ogarnia jakieś pluginy czy coś.
Udowodni, że umie pluginy.
<clears throat> I wtedy jakoś go tam wynagrodzimy. Na przykład damy go tutaj gdzieś jakieś polecenie, czy, czy coś na serwerze nawet, że po prostu, wiecie, gracze będą go widzieć i takie tam link do kanału, wiadomo. Jakoś na pewno to, jakoś ustalimy to na pewno.
No i tak.
Także
I na pewno będzie brał udział w y, testach serwera.
tak, w takich jakby, wiecie, beta testach, yy, przed, przed premierą, przed otwarciem tego serwera, yy, gdzie właśnie będziecie mogli tutaj się z nami spotkać i, i pomóc i tak dalej, i właśnie wszystko stestować, zanim zrobią to inni gracze. Także co, coś jeszcze, czy?
Mm, nie wiem, chyba już nic.
Dobra, także to było w takim razie na tyle. Yy, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.
Cześć.